Wchodzę do klubu jak nóż.
Siemanko, rap Instagram, nawija do was Metrowy, Trzoda Crew, Rybnik reprezent.
Masło, co tu ciśnie w chuj. Ciasno, za oknem robi się już ciemno, zaraz zrobi się tu.
E, ulubiony mój album dziesięciolecia to Eminem, Kamikaze.
Porobione mordy wszędzie, kolorowe grochy baby, malowane fajne drinki, bo wylewamy na sukienkę.
E, moja przygoda z rapem rozpoczęła się od tego, e, że mój sąsiad pożyczył mi kasety z rapem, ze Wzgórzem i z Molestą, ze Skandalem.
Rano pani z geografii, pani co wszystko potrafi, w nocy pani że wszystko to ja.
Zeszliśmy do pralni, do piwnicy, tam zrobiliśmy sobie studyjko i tam nagraliśmy w dwa tysiące pierwszym roku nasze pierwsze, moje pierwsze kawałki w składzie, który nazywał się Wizja.
Wszyscy myślą, że są
Utwór dla mnie najważniejszym moim utworem jest utwór Każdy dzień z płyty The Door, mojej solowej.
a to nie jest wcale okej.
Moim ulubionym wykonawcą jest Eminem po ketaminie.
Ona otworzyła mi drzwi.
Ulubioną moją kolaboracją byłaby Strefa Zgniotu. Pozdrawiam serdecznie, Metrowy, Trzoda Crew.
Wchodzę do klubu na czarno.